I czas na posiłek numer dwa, posiłek przedtreningowy, a przed nim zawsze leci berberyna. Jakieś piętnaście minut, żeby sobie zaczęła fajnie działać. Na śniadanie był klasyk, omlet z pięciu jajek, oczywiście wiejskich, bo najlepsze, do tego odżywka. Czyli miałem, czyli tak, ja pięć jajek liczę jako dwadzieścia pięć gram tłuszczu i trzydzieści pięć gram białka, do tego odżywka, więc pięćdziesiąt pięć gram białka na posiłek. Tak samo tutaj dwieście siedemdziesiąt pięć gram fileta, a więc pięćdziesiąt pięć gram. W sumie w każdym, w każdym posiłku, w każdych pięciu posiłkach mam pięćdziesiąt pięć gram białka, tylko w przedtreningowym mam siedemdziesiąt, a więc nigdy tyle białka nie jadłem. To wychodzi plus aminokwasy na treningu, wychodzi to trzysta czterdzieści pięć gram chyba, czyli samego zwierzęcego oczywiście, czyli jest to na moją wagę cztery gramy na kilogram masy ciała. No i powiem Wam, że sprawdza się to naprawdę dobrze, bo od czterech tygodni, w ciągu czterech tygodni było spore zwiększenie właśnie ilości podaży, ilości białka z czterdziestu pięciu gramów na posiłek na pięćdziesiąt pięć gram i sylwetka naprawdę się mocno zmieniła. Mocne, dużo, dużo mocniejsze nabicie, regeneracja też na znaczny plus. Nigdy tyle nie jadłem, a teraz spróbowałem i jestem zwolennikiem zdecydowanie większych ilości białka. Same korzyści. Świetnie też to trawię. Ogólnie kalorii teraz mam pięć i pół tysiąca, licząc w kalkulatorze. Tłuszczy wychodzi siedemdziesiąt pięć gram, węglowodanów siedemset siedemdziesiąt, no i białka licząc ze zwierzęcymi, nie, licząc z roślinnymi, wychodzi czterysta czterdzieści. A teraz to klasyk. sto pięćdziesiąt gram ryżu, czyli sto dwadzieścia gram węgli, pięćdziesiąt pięć gram białka z kurczaka, zero gram tłuszczu. No i co? Taki właśnie jest mój posiłek przedtreningowy. Tutaj używam takie same, same dobre przyprawy. Papryka, oregano, rozmaryn, trochę curry, rozmaryn, oregano, wiadomo, też fajnie, fajnie poprawiają perystaltykę jelit. Jak w jakimś tam stopniu wiadomo, lepiej się to trawi, więc z tego korzystam, mimo, mimo że to pewnie nie daje zbyt wiele, ale zawsze coś daje. Do berberyny jeszcze w trakcie posiłku chrom i magnez, no i można zaczynać trening. Więc z tego posiłku to by było tyle. Za chwilę pokażę Wam jeszcze efekt finalny, jak to wygląda, a potem widzimy się przy szejku przedtreningowym, bo dzisiaj treningu nie nagrywam, bo dzisiaj jest tylko dzień jedzenia, więc widzimy się za chwilę.
No i tak wygląda moje dzieło. Trzyminutowe dzieło, ciach, żadnej magii. Pomidor oczywiście musi być, bo jak to wygląda posiłek bez warzyw. A dzisiaj tak właśnie sobota, trochę przyspieszone tempo, dlatego że zwykle robię w tygodniu trening po czterech posiłkach, a dzisiaj robię po śniadaniu, no i od razu leci przedtreningowy, dlatego że jest pogoda całkiem fajna się zrobiła, więc lecimy na jakiegoś tripka, dlatego szybko zrobić dobry trening i potem potreningowa uczta, a reszta na jakimś fajnym widoczku. A, kurde, patrzcie, już zęby zaciska, już jakby połknął tego szejka. Dobra, w, <laughs> w dniu nóg i pleców siedemdziesiąt gram węgli. Ja używam dekstrozy, dlatego że w porównaniu z zwykłym karbo nie powoduje tak gwałtownych skoków insuliny, tylko poziom cukru sobie fajnie i spokojnie idzie do góry, a nie robi takich skoków i też znacznie szybciej wchodzi do krwiobiegu. Do tego glutamina, kreatyna, E A, aminokwasy, no i taki mam właśnie zestawik na trening, więc ja zaczynam dzisiaj plecy i potem potreningowe jedzonko. Ciach, dobra, już po treningu właśnie plecków i bicka. Oj. Kolejnym plusem shake'a podczas treningu jest to, że raz, że mamy więcej sił na treningu, możemy więcej, a dwa, że po treningu nie musimy się śpieszyć z robieniem jedzenia, możemy się spokojnie wykąpać i właśnie zrobić sobie szamkę. Tu już mam przygotowane osiemdziesiąt gram białka, czyli siedemdziesiąt gram, no osiemdziesiąt gram prochu, czyli siedemdziesiąt gram białka. Tu mam miks różnych płatków. Ogólnie w tym posiłku mam siedemdziesiąt gram białka i dwieście gram węgli. Ja sobie daję zawsze worek sto dwadzieścia pięć gram, zresztą widzieliście przedtem, jak gotowałem. Z tego mam sto gram węgli, płatków sto osiemdziesiąt gram węgli i dodam sobie brzoskwinie, więc mamy dwieście gram węgli. A, jeszcze właśnie fajny bajer, tylko nie wiem, ja tego w Polsce nie widziałem. Nie wiem, coś takiego. Właśnie rodzice to z Węgier przywieźli. Taki po prostu aromat czosnkowy. Tutaj w stu gramach jest cztery gramy tłuszczu, czternaście gram węgli. A ja jak tego sobie tak napapaćkam parę takich kropel, to zupełnie wystarcza, żeby właśnie cały fajny smak, tak samo jak kurczaka robię. Parę właśnie takich kropel jest fajny, mega intensywny smak. Mhm. Zaraz się podniesie. A wychodzi prawie zero kalorii. Więc ja sobie jem teraz to, a za chwilę się widzimy i robimy jeszcze trzy posiłki na dzisiaj.
No i tak, posiłek numer cztery miał być inny, miał być z patelni, a wyszedł, wyszedł taki fajny, soczysty, chrupiący. No i ten posiłek jest taki dokładnie taki sam jak posiłek przed treningiem, czyli sto dwadzieścia gram węgli i pięćdziesiąt pięć gram białka bez tłuszczu. Wygląda mega smakowicie. Tutaj widzicie przyprawy, dodatki, elegancko, ogórek. Taki na szybko, bo jakoś, jakoś nie było wenny, żeby zabrać coś więcej. No i dobra, to jest na dzisiaj czwarty posiłek. Jeszcze mam dwa posiłki, ale to za chwilę. No i do tego posiłku też idzie berberynka i chrom. A jemy w takich fajnych widoczkach. Ostatnie dwa na dzisiaj. Normalnie jem właśnie te dwa posiłki właśnie jem sobie w pracy. Normalnie do godziny dwunastej zjadam je obydwa, ale dzisiaj wiecie, zmiana kolejności, więc jem je ostatnie. To jest najlepszy posiłek na świecie. Najlepszy posiłek w moim codziennym menu. Ryż, twaróg, orzechy włoskie, z olejem lnianym też może być. Do tego słodzik dla smaku, białko orzechowe, cynamon. No i borówki dam tylko i wyłącznie dla ozdoby, żeby wyglądało lepiej, normalnie bez borówek. Mmm, petarda. A tutaj no co, standardowo kurczak, ryż, oliwa z oliwek i tyle. I tak to wygląda, tak wygląda mój cały dzień jedzenia. Wszystko spoko, tylko no ja dalej jestem głodny, dlatego muszę jeść małymi widelczykami, żeby chociaż trochę dłużej to namielić. Dlatego jestem zadowolony, apetyt się zgadza, masę można robić dalej. No i tyle. Dzięki za bycie dzisiaj ze mną. Dzięki za jedzenie wspólnego, wspólnych posiłków. No i widzimy się za niedługo. Słupki, łapki. Na razie.